Duża zmiana na Vodafone Rally of Portugal.
All change for the Vodafone Rally de Portugal, with the event switching to its spiritual home in the north of the country for the first time in fourteen years.
Po czternastu latach rywalizacji na portugalskich odcinkach wraca on na swoje pierwotne miejsce rozgrywania na północy kraju.
Mads Ostberg's event in his new-look Citroen D S three got off to an inauspicious start with a dramatic roll in the pre-event shakedown stage.
Mads Ostberg w swoim nowym Citroenie D S trzy już na shakedownie zaliczył poważne dachowanie.
Går det bra? Ja.
Fine work from his team of mechanics got the car in full working order at the start of Friday, but there would be another scare for the Norwegian when he passed a safety car in flames on stage two.
Dzięki dobrej pracy zespołu i mechaników udało im się powrócić na trasy w piątek, gdzie już na drugim odcinku norwesko-szwedzka załoga minęła płonący samochód bezpieczeństwa.
Out front, though, taking full advantage of his low starting position, it was Jari-Matti Latvala who made the best start, leading the way at the end of Friday's stages.
Słabą pozycję startową Norwega wykorzystał Jari Matti Latvala, który po piątkowych odcinkach był na prowadzeniu.
Argentina winner Kris Meeke, though, was hot on his heels, the Citroen star the best of the rest in second after the opening leg.
Zwycięzca argentyńskich O S-ów deptał po piętach Latvali i uplasował się na drugiej pozycji.
Day two would see a frustrating rally get rapidly worse for Elfyn Evans.
Dzień drugi okazał się frustrujący dla Evansa. Startując swoją nową Fiestą R S W R C, ścinając zbyt mocno zakręt, uszkodził przednie zawieszenie, co spowodowało mały pożar, który wymagał szybkiej reakcji załogi.
Restarting in the new Evolution Fiesta R S after an electrical glitch on Friday, he smashed his front right suspension after cutting a corner too tightly. Emergency action was needed to prevent the car being engulfed in flames.
Jakby tego było mało, dzień wcześniej miał problemy z elektryką.
And there was an even more dramatic exit for Thierry Neuville, the Belgian rolling out in the same stage.
Okazało się, że to nie koniec dramatycznych zwrotów akcji. Na tym samym odcinku rolował Thierry Neuville.
And there was only just enough room for his teammate Dani Sordo to squeeze past.
Na szczęście auto nie zagradzało całej szerokości drogi i nadjeżdżający Dani Sordo zdołał się przecisnąć pomiędzy rajdówką zespołowego kolegi a bandą.
In the fight at the front, though, Kris Meeke was driving up to and over the limit to keep the pressure on rally leader Latvala.
Z przodu stawki Chris Meeke cały czas wywierał presję na Latvalę, wykorzystując każdy skrawek drogi.
But the Northern Irishman's pace wasn't enough to prevent him losing his position to a hard-charging Sebastien Ogier, the Frenchman climbing from sixth to second over the course of Saturday's stages.
Tempo Brytyjczyka nie było jednak wystarczające, aby odeprzeć atak Sebastiana Ogier. Tylko na sobotnich odcinkach Francuz awansował aż o cztery miejsca, przesuwając się z szóstej pozycji na drugą.
The final day included two passes over the iconic Fafe stage, and W R C two Championship frontrunner Jari Ketomaa would make a spectacular exit on the opening stage of the day.
Ostatni dzień zmagań obfitował w wiele niespodzianek. Słynny odcinek F A F z olbrzymią hopą już na pierwszych przejazdach przysparzał kłopotów niektórym kierowcom. Przekonał się o tym jeżdżący w W R C dwa Ketomaa, który zaliczył tam efektownego dacha.
Out front, though, Latvala would do just enough to hold off his hard-charging teammate Ogier over the final three stages to claim a much-needed first win of twenty fifteen and his first in Portugal.
W W R C Latvala utrzymywał na bezpieczną odległość Sebastiana Ogier i zgarnął swoją pierwszą wygraną zarówno w sezonie dwa tysiące piętnastym, jak i po raz pierwszy na portugalskich szutrach.
Yeah. I really respect and I appreciate this, this victory because there are still people who have believed in me and work with me, <laughs> so this is, this is really important.
Cieszę się z tej wygranej, ale najważniejsze jest to, że są wokół mnie ludzie, którzy we mnie wierzą i mnie wspierają.
A first win of twenty fifteen for Latvala by a margin of eight point two seconds over Ogier, Mikkelsen ensuring a third ever V W lockout of the podium spots by passing Meeke on the final day.
Ten rajd należał do kierowców Volkswagena. Pierwsze miejsce dla Latvali, drugi osiem sekund za nim Ogier, podium uzupełnił Mikkelsen, który na ostatnich niedzielnych odcinkach wyprzedził Chrisa Meeke'a.
Ogier remains out front in the championship with a dominant lead of forty-two points over Mikkelsen, who moves back into second.
Ogier prowadzi w generalce z ponad czterdziestopunktową przewagą nad drugim Mikkelsenem.
Latvala is propelled to fifth with his victory.
Latvala wskoczył na piąte miejsce dzięki swojej wygranej. Latvala i jego pilot Mika Anttila po raz pierwszy wygrali rajd w sezonie dwa tysiące piętnastym i jak widzicie, sprawiło im to olbrzymią radość.
Jari-Matti Latvala and Mika Anttila on the top step of the podium for the first time in twenty fifteen, and how good must that feel after their recent woes? Closer, tougher, breathtakingly real. This is W R C Plus. Sign up now.